Nieprzeciętny 2006 Michał Misiorek, którego przedstawialiśmy już na naszej antenie, wciąż ma szansę na zwycięstwo w konkursie organizowanym przez Radio Bis. Rozgłośnia nagradza najbardziej wyjątkowe osoby z całej Polski. Z Opolszczyzny do finału konkursu dostał się tylko Michał.
Ma tylko 15 lat, a na swoim koncie już wiele sukcesów. Jest pomysłodawcą akcji charytatywnej Być Radosnym. Pomaga dzieciom z hospicjum. Nieprzeciętnym 2006 Radia Bis został Michał Misiorek.
Niezwykły człowiek, Michał Misiorek, 16-latek, który za swoje zasługi na rzecz wspierania domowego hospicjum dla dzieci w Opolu został nagrodzony przez słuchaczy Radia Bis tytułem Nieprzeciętni. Ty jesteś najmłodszym nominowanym w historii tego konkursu. Skąd ty, człowieku, masz na to wszystko i siłę, i pomysły?
Michał Misiorek, nastolatek spod opolskich Zdzieszowic, nominowany do tytułu Dziennikarz Obywatelski 2009. Szanse ma niemałe, w ubiegłym roku głosami internautów został uznany działaczem obywatelskim.
Wspomniałeś, że byłeś właśnie dziennikarzem polityki, pracowałeś tam 12 lat. Później porzuciłeś tę pracę i zostałeś naczelnym Playboya. Jak to się stało?
Znaczy to tak w ogóle to <laughs> chciałem powiedzieć, to też znak czasów, że naczelny Playboya jest na spotkaniu w liceum, bo ja pamiętam, jak ja byłem w liceum, to jakby przy mnie nauczyciele znaleźli przemyconego ze Stanów Playboya, to bym chyba ze szkoły wyleciał.
Nazywam się Michał Misiorek i poprowadzę dla Państwa swój autorski cykl wywiadów zatytułowany Znani nam nieznani, podczas którego będę spotykał się z czołowymi postaciami polskiego showbiznesu. Mam nadzieję, że dzięki tym wywiadom poznają Państwo sławnych Polaków od strony, od której wcześniej jeszcze ich nie znaliście. Jak już wspomniałem, grywa Pani ostatnio w brytyjskich produkcjach, jednak Pani przygoda z aktorstwem zaczęła się w Polsce. Na początku swojej kariery zagrała Pani m.in. w filmie Show i Nienasycenie, w których można było oglądać Panią nago albo prawie nago. Czy dzisiaj zgodziłaby się Pani na takie sceny?
To jest trudne pytanie, bo z jednej strony uważam, że nagość jest częścią zawodu aktora.
Bo wydaje mi się, że prawdopodobnie gdybyś została w Stanach i tam robiła karierę, to tam nikt nie zwracałby na to uwagę, kim jest twój tata, skąd bierzesz pieniądze na rozwój kariery. Natomiast w Polsce, mimo że to się zmieniło, to dalej na różnych portalach plotkarskich piszą o tobie Natalia Lesz, córka milionera.
No tak, no bo to jest jakiś tam haczyk ciekawy, który sprawia, że jest więcej ludzi klika na dany tytuł.
Cały czas miałaś pod górkę, próbując modelingu, właśnie, że nie to pochodzenie, jak mówię, że jesteś za gruba, za wysoka, za krótkie włosy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie myślałaś, żeby zrezygnować z tej drogi i pójść inną drogą? Ja w jednym wywiadzie z tobą przeczytałem, że powiedziałaś, że w którymś momencie przestałam marzyć. I wydaje mi się, że marzenia to jest ostatnia rzecz, którą można nam odebrać. Jeżeli młoda dziewczyna czuje, że przestaje marzyć, to chyba coś jest nie tak.
Wiesz co, każdy ma Dziwne momenty w życiu.
Wydaje mi się, że teraz też w Polsce jesteś coraz bardziej doceniana. Ostatnio dostałaś nominację do Fryderyka za swój ostatni album. Takie wyróżnienia są dla ciebie ważne?
Nie.
Jednak nie od początku było wiadomo, że zostanie pani aktorką. Pani rodzicom bardzo zależało na tym, żeby była pani jednak muzykiem i przez 12 lat ćwiczyła pani grę na skrzypcach.
Tak.
Czy nie ma pani trochę poczucia straconego dzieciństwa? Bo gdzieś przeczytałem, że na przykład jeździć na rowerze nauczyła się pani stosunkowo niedawno.
Tak, to prawda, nauczyłam się 2 lata temu i jestem po prostu z siebie strasznie dumna.
A nie masz może apetytu na założenie własnego kabaretu?
Nienawidzę kabaretu, po prostu mam to gdzieś.
To dziwne trochę.
Nie, naprawdę, sorry. Pff, co jak co, ale jak widzę tę dwójkę, te kabarety, te srety, to po prostu mi się słabo robi.
W jednym z wywiadów przyznała pani, że nie czuje się pani artystką, bardziej rzemieślnikiem. I bardzo ta wypowiedź mnie zdziwiła, zaintrygowała, bo obecnie mam wrażenie, że mamy do czynienia z kultem artyzmu. Każdy chce, żeby określać go mianem artysty. Czy to jest wokalista, czy to jest aktor, czy to jest po prostu ktoś znany, komu udało się coś w życiu osiągnąć. Wiele osób chce, żeby określić ich mianem artysty, a pani powiedziała, że pani nie czuje się artystką. Dlaczego? Skąd takie przekonanie?
No nie czuję się, ponieważ widziałam wielu artystów.
Przeprowadzała pani kiedyś wywiad z Naomi Campbell i gdy zapytała ją pani o jej odwyk, to ona bardzo się zdenerwowała i wyrzuciła panią za drzwi, więc tak trochę, żeby się zabezpieczyć, chciałem zapytać, czy pani ma jakieś kwestie, jakieś tematy, o które zapytana może się pani zdenerwować, nie wiem, wyjść z studia albo mnie wyrzucić za drzwi.
Nie, nie, nie może pan pytać o odwyk, bo nigdy na nim nie byłam.
<laughs> Praca w telewizji przyniosła pani ogromną popularność i wraz ze wzrostem popularności wzrasta też zainteresowanie mediów pani osobą i pani w którymś z wywiadów przyznała: smutny to kraj, w którym zdrada i rozwód trafiają na pierwsze strony gazet, a normalna praca, jakieś osiągnięcia, wychowanie dzieci, pomoc innym to nic ciekawego. Jak pani sądzi, dlaczego tak się dzieje? Łatwiej skrytykować kogoś niż docenić?
No nie wiem, ja myślę, że chyba ludzie po prostu szukają sensacji i może sami tego nie robią w życiu.
Przygotowując się do naszego dzisiejszego wywiadu i nie tylko do tego wywiadu, zauważam, że na przykład w twoim przypadku było tak, że dużo łatwiej znaleźć informacje na temat twojej ciąży niż na temat twojej twórczości. I zastanawiam się, jak czuje się artysta, który wie, że dla mediów bardziej liczy się jego życie prywatne niż to, co robi zawodowo, czyli to przez pryzmat czego de facto powinien być oceniany.
Tak. Myślę, że to jest problem większości w ogóle osób publicznych w naszym kraju.
A jeszcze biorąc pod uwagę jedną inną twoją wypowiedź z któregoś z wywiadów, przyznałeś kiedyś, że różnie u ciebie bywało z poczuciem własnej wartości i tak naprawdę dopiero kilka lat temu zacząłeś w siebie wierzyć. I zastanawiam się trochę, czy to zachłyśnięcie się tym sukcesem, tym co wtedy osiągnąłeś, to nie było trochę antidotum na to zaburzone poczucie własnej wartości?
Może i tak. Wiesz co, z poczuciem własnej wartości to jest tak, że u mnie to bywa falami. Raz je mam, raz je nie mam.
Ale zdaje sobie pani sprawę z tego, że przez to, że zajmuje się pani modą, przez to, że stylizuje pani inne osoby, media są bardzo wyczulone na punkcie pani wizerunku. I jeżeli tylko gdziekolwiek potknie się pani noga, to od razu jest Dorota Williams ubiera innych, a sama nie umie się ubrać.
Tak. No ale to jest, tak wyglądają współczesne media, są drapieżne i tylko czyhają na jakieś potknięcia.